Cześć Lucyfani! Kilka dni temu ukazał się pierwszy oficjalny zwiastun będący zapowiedzią drugiej części piątego sezonu serialu Lucyfer. Z racji tego, że w Polsce, jak i na całym świecie, mnóstwo widzów czeka na sezon 5b, postanowiliśmy rozłożyć sobie na czynniki pierwsze wszystko to, co pojawiło się w trailerze. Prześledzimy sobie teraz wspólnie, scena po scenie, zapowiedź drugiej części piątego sezonu Lucyfera i przeanalizujemy wszystko to, co się w nim pojawiło. Jak wiemy, wielkim cliffhangerem finału pierwszej części piątego sezonu było nadejście Boga, który pojawił się, aby uspokoić rywalizację pomiędzy Lucyferem a Michaelem. Wiemy też, że przez całą drugą część piątego sezonu w rolę Boga wcieli się aktor Dennis Haysbert. Odegra on bardzo znaczącą rolę w kontekście tego, co wydarzy się w sezonie 5b, a także w sezonie finałowym, czyli w sezonie szóstym. Zwiastun ma trochę ponad 2 minuty, ale dowiedzieliśmy się z niego naprawdę sporo, a jednocześnie pojawiło się wiele nawiązań, nie tylko biblijnych. Rozpocznijmy. Zwiastun drugiej części piątego sezonu Lucyfera rozpoczyna się tam, gdzie zostawiła nas część pierwsza. Bóg przybywa, cała trójka braci jest zdziwiona jego nadejściem, my jako widzowie również, chociaż wiedzieliśmy to od jakiegoś czasu i zastanawialiśmy się, co tak naprawdę to oznacza dla całego serialu. Bardzo szybko przenosimy się na wspólną kolację naszej niebiańskiej rodzinki w domu Lindy i Amenadiela i już tutaj od początku widać pierwsze tarcia, nie tylko na linii Lucyfer-Michael, ale również na linii Lucyfer-Tato. Jeszcze tutaj nikt nie zdradza swoich zamiarów, ale bardzo szybko widać, na czym ten wielki myk z pojawieniem się Boga Ojca będzie polegał. Bardzo ciekawe w tej scenie jest to, że jedynym człowiekiem będącym obecnym podczas tej kolacji jest Linda, która jest tutaj naszą kotwicą, naszą, czyli ludzi, zwykłych ludzi, kotwicą w ten niebiański świat i to z jej perspektywy tak naprawdę będziemy bardzo często obserwować te wydarzenia w sezonie 5b. Co ciekawe, to Amenadiel porusza kwestię tego, że Bóg, jego synowie, a także Linda, która jakby nie było należy w pewien sposób do rodziny, to najbardziej dysfunkcyjna rodzina w historii, w ogóle chyba wszechświata. I bardzo szybko widzimy Chloe, która zarzuca Bogowi, że jest naprawdę okropnym ojcem.
Ale mówi to z szacunkiem. Bardzo ciekawie pokazywana jest tutaj nam relacja Lucyfera i Boga. Bóg sprawia wrażenie typowego tatuśka, który co prawda nie potrafi dogadywać się ze swoim synem, ale robi wszystko, by zatrzeć to złe wrażenie. Tutaj także wiemy, trochę bardziej z dochodzących do nas informacji oraz zdjęć zza kulis, że te sceny będą odbywać się podczas odcinka musicalowego, bo tak w sezonie 5b również czeka nas śpiewany, całkowicie śpiewany albo prawie całkowicie śpiewany odcinek Lucyfera. Z każdą sceną napięcie między Lucyferem a Bogiem wzrasta, ponieważ sam tato dopytuje się, jakie życie właściwie na ziemi wiedzie jego syn i porusza kwestię jego roli na posterunku policji. Bóg pyta się w takim razie, kim jesteś? Jesteś policjantem, asystentem? Na co bardzo szybko irytuje się Lucyfer, odpowiadając: nie, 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 ja jestem konsultantem, jestem tak samo ważną w tym towarzystwie osobą, jak wszyscy inni. Bóg zwraca uwagę, że ale jak to? To gdzie jest twoje biurko? Dan ma swoje biurko, to znaczy, że jest fachowcem w swojej robocie, a ty może dorównasz temu człowiekowi, kiedy dostaniesz swoje biurko. Co jest w ogóle bardzo śmieszne, bo dopiero niedawno Lucyfer i Dan zaczęli się jako tako dogadywać, ale tak naprawdę dopiero w momencie, kiedy Dan dowiedział się, co tak naprawdę cały czas działo się pod jego nosem, po tym okresie, przez który musiał się przyzwyczaić do wszystkiego tego, co się działo i zaakceptować to wszystko, że tak naprawdę Lucyfer jest tym, za kogo się podaje, a Michael to archanioł Michał, który rywalizuje ze swoim bratem i chce w ogóle również dorównać ojcu, no którego jeszcze w tamtym czasie nie widzieliśmy. W kolejnych scenach już dochodzą do mnie pewne porównania z innym komiksowym światem, bo bardzo szybko w tym zwiastunie zaczyna pachnieć mi Thorem Ragnarok. Dlaczego? Już wam tłumaczę. Bóg postanawia, że to jest chyba dobry moment, aby przejść na emeryturę, co zrobił Odyn w Thorze Ragnarok, a jego bracia i siostra zaczynają rywalizować o przejęcie schedy po ojcu. Co prawda tutaj Lucyfer odgrywa trochę rolę Lokiego, będąc ciągle na linii frontu ze swoim tatą, a nie Thora, który jednak bardzo dobrze dogadywał się z Odynem. Natomiast Michael wyrasta w tym zwiastunie i prawdopodobnie w całym sezonie 5b na kogoś na wzór Heli granej przez Cate Blanchett w Thorze Ragnarok. Za wszelką cenę chce udowodnić, że należało mu się miejsce po prawicy ojca kiedyś, a teraz należy mu się miejsce na jego tronie. Mimo upływu już piątego sezonu, Lucyfer cały czas ma pretensje do ojca o to samo, że zakpił z niego, podkładając mu na swojej drodze Chloe, która tak naprawdę była taką przynętą, aby odnalazł się na ziemi i rozważył może powrót na swoje miejsce. Wszyscy dobrze wiemy, że Lucyfer cały czas ma w sobie gdzieś ten problem, nie może przekonać się do tego, aby być z Chloe na stałe, nie może wyznać jej swoich uczuć, co również pojawia się w tym zwiastunie i chyba to będzie po raz kolejny główny motyw tych niesnasek pomiędzy Lucyferem a Bogiem, co oczywiście postara się wykorzystać Michael. Co ciekawe, bardzo mało w tym zwiastunie Amanadiela, który był, jakby nie patrzeć, w pewnym momencie ulubieńcem ojca, teraz jednak po wszelkich komplikacjach, które miały miejsce, zszedł na dalszy plan, no i sam tak naprawdę zrzekł się tego miejsca u boku swojego ojca. W ogóle cały ten motyw z walką o zajęcie pozycji Boga to trochę takie swoiste umarł król, niech żyje król. No bo zobaczcie, mamy sobie Lucyfera, który jest przecież panem piekieł, czyli jakby nie patrzeć, jest trochę antybogiem, patrząc z perspektywy biblijnej, mimo że jest jego synem. Mamy również Michaela, Archanioła, który cały czas, nawet po strąceniu Lucyfera do piekieł, był blisko ojca, no i był trochę jego prawą ręką. I teraz dwóch panów będzie biło się, będzie toczyło wojnę tuż nad głowami nieświadomych niczego ludzi o to, kto zająć ma tę pozycję. I Michael w kolejnych scenach po raz kolejny pokazuje, że jest trochę jak Hela w filmie Taiki Waititiego, bo zbiera armię, potężną armię, aby walczyć przeciwko Lucyferowi. Ja mam wrażenie, że w tym sezonie 5b nic nie zmieni się w relacji Chloe i Lucyfera. Na to pewnie przyjdzie miejsce, przyjdzie moment w sezonie szóstym, ale jednocześnie ten zwiastun nie pokazuje nam niczego nowego, bo tak naprawdę tam nie ma niczego nowego do pokazania. Para ciągle będzie w tym takim limbo, will they, won't they i tak naprawdę wydaje mi się, że nic w tych 8 odcinkach sezonu 5b w tej materii się nie zmieni. Teraz ważna kwestia. Pojawia się tutaj scena, w której Lucyfer rzuca Taki tatuśkowy żart. I komentuje to Ella. I ja się tak zastanawiałem, bo można to przeczytać na trzy różne sposoby. Jeden, Lucyfer po prostu przygotowuje się do roli ojca, czyli Boga Ojca, bo chce zająć miejsce po Bogu w niebie. To jest pierwsza teza. Druga hipoteza właściwie. Drugą jest to, że z racji tego, że Chloe i Lucyfer są ze sobą coraz bliżej, no to Lucyfer stanie się za moment ojcem Trixie, czyli córki Chloe i Dana. Trzecia, najmniej prawdopodobna, ale jednocześnie najciekawsza, to to, że być może Chloe jest w ciąży i doczekamy się baby Lucifera. Co o tym sądzicie? Dajcie mi znać w komentarzach. Mam też taką wrażenie po tym zwiastunie, że Bóg będzie niesamowicie nudną postacią. To znaczy jego obecność będzie bardzo istotna dla rozwoju tej fabuły, tego sezonu, ale on jako postać będzie takim bardzo książkowym, jakby to powiedzieć, książkowym, bo wiecie, Biblia to książka, stworzeniem, który tak naprawdę będzie kierował się dekalogiem, i nie będzie tak naprawdę bardzo charakternym, ani też rozrywkowym bohaterem, no bo być nim nie może. Bardzo podoba mi się w tym zwiastunie to, że ten sezon 5b będzie tak naprawdę pogłębieniem relacji Lucyfera ze wszystkimi postaciami. Będzie dobrze dogadywał się z Amenadielem, będzie dobrze dogadywał się z Lindą, z Chloe prawdopodobnie też coraz lepiej, z Danem ewidentnie będzie dogadywał się już w miarę dobrze, jak na ich relacje. To samo jeśli chodzi o Mace. Widzimy wyraźnie, że Mace wraca i wraca z Ewą i Lucyfer będzie potrzebował Mace prawdopodobnie jako swojej prawej ręki w walce z Michaelem. Na koniec znów pojawia się kwestia tego, że jeśli Lucyfer powie Chloe, że ją kocha, kiedy wypowie te trzy słowa, będzie to kłamstwo. Tutaj znowu mamy nawiązanie do tego, jak w życie Lucyfera i Chloe wmieszał się sam Bóg. Lucyfer cały czas wierzy, że jeśli powie Chloe, że ją kocha, spełni się ta wielka przepowiednia, która miała już się spełnić kilkukrotnie i że wszystko, co jest między nimi, będzie tylko sztuczne i będzie kłamstwem, które przygotował, które zgotował dla niego jako nieśmieszny żart jego ojciec. Wydaje mi się, że to jest już ten moment, w którym powinniśmy sobie odpuścić ten motyw i mam nadzieję, że w finale sezonu 5b właśnie tak się stanie. Na koniec, wydaje mi się, że ten zwiastun pokazuje nam trochę więcej niż zazwyczaj efektów specjalnych. Mamy Devil's Face Lucyfera, mamy wiele skrzydlatych niebiańskich postaci, wiele celestiali, które pojawią się na ziemi, aby stoczyć wojnę. Jestem ciekawy, jak będą wypadały te efekty specjalne, bo jak wiemy, Netflix również nie szasta nimi jakoś za bardzo na lewo i prawo, ale jednocześnie odkąd produkcję Lucyfera przejął Netflix, Troszeczkę te efekty specjalne wyglądają lepiej niż w momencie, kiedy serial emitowało Fox. No dobrze, dobrnęliśmy do końca zwiastunu. Lucyfer z sezonem 5B pojawi się już 28 maja. Ja postaram obejrzeć się już w piątek wszystkie 8 odcinków i przybyć do Was z jakimś podsumowaniem. Napiszcie mi, dajcie mi znać, czy chcecie, aby tego typu analizy zwiastunów, takie breakdowny pojawiały się częściej na kanale. Dajcie mi też znać, czy czekacie na sezon 5b Lucyfera i co myślicie po obejrzeniu tego zwiastunu. Jakie są wasze teorie? Czym być może pojawi się dziecko Lucyfera i Chloe, a być może to Michael wygra wojnę pomiędzy nim a jego bratem Lucyferem. Widzimy się następnym razem. Trzymajcie się, cześć.